Saito i Funakiego, a jeszcze wcześniej Peterki będzie niezwykle ciekawa. dwieście czterdzieści jeden osiem. dwieście czterdzieści jeden osiem, sto dwadzieścia dwa metry, rekord skoczni. No więc potwierdził, że jest w tym sezonie zdecydowanie najlepszy. Zaczyna tak jak Kasaja przed kilkunastu laty urastać do ale tu będzie jeszcze Saito, będzie jeszcze Funaki, a jest Primož Peterka. Peterka miał półtora punktu więcej, zatem musiałby skoczyć strasznie daleko, tak że w granicach rekordu skok był krótki. Krótki oczywiście, jeżeli marzył o wygranej. Primož Peterka także ma kłopot na razie z ustabilizowaniem się i oddaniem dwóch dobrych skoków. sto dziesięć metrów, zaledwie sto dziesięć metrów. Pierwsza odległość była sto piętnaście i pół. Łączna nota dwieście pięćdziesiąt dziewięć, bardzo wysoka, daje mu, nie może być dwieście pięćdziesiąt dziewięć, może być dwieście dwadzieścia pięć dziewięć, czwarte miejsce. I teraz ten najpiękniej skaczący z Japończyków, Hiroya Saito. Zobaczymy, czy on wytrzyma napięcie. Będzie mu niewątpliwie trudno teraz powtórzyć wyczyn Masahiko Harady. sto piętnaście i pół metra miał przewagę nad Haradą, no, dwóch punktów, metra, czyli musiałby skoczyć powyżej. Skoczył także bardzo daleko, bliżej od rekordu skoczni. Ciekawe, ale to jest daleki skok. Jeżeli stracił tylko metr, zobaczymy, jaka będzie odległość. sto piętnaście, nie, to zdecydowanie było bliżej. Zatem przegrał wyraźnie z Masahiko Haradą. Jest drugi, dwieście trzydzieści sześć dziewięć.
No i teraz, czy Kazuyoshi Funaki jest w stanie skoczyć w granicach rekordu skoczni, ale on ma bardzo dużą przewagę punktową. On może skoczyć sto szesnaście, sto siedemnaście metrów i wygrać te zawody. Prowadził o siedem i pół punktu. Przypomnę, że jeden metr to jest jeden i osiem dziesiątych punktu. Zatem ostatni skok w konkursie Kazuyoshi Funaki daleko, ale czy wystarczająco jest z siebie zadowolony? Spora grupa Japończyków także, ale chyba z faktu, że będą mieli trzy pierwsze miejsca, zatem biją tu wszystkich. Sechzehn hundert, czyli jak mówiłem sto szesnaście metrów wystarcza, by wygrać. Ma notę dwieście czterdzieści trzy i pół. Zatem no, metr dalej musiałby jeszcze skoczyć przy tym rekordowym skoku lider Pucharu Świata Masahiko Harada, by wygrać dzisiaj z fenomenalnym Kazuyoshi Funaki. A zatem, proszę Państwa, trzy pierwsze miejsca w Oberstdorfie: Funaki, Saito, Nikola, a tutaj Funaki, Harada, Saito, dopiero czwarty Ahonen, Soininen, szósty Peterka, siódmy Wagner, ósmy Toma, dziewiąty Savolainen i jeszcze jeden Japończyk w pierwszej dziesiątce, Kazuya Yoshika. Zatem zdominowali na razie te zawody całkowicie. Forma jest niewiarygodna, ale jest to rok Igrzysk Olimpijskich w Hakubie. Można było się spodziewać, że od lat skaczący niezwykle dobrze Japończycy będą odgrywać w tym sezonie ogromną rolę, ale mają w tej chwili już bardzo wysoką formę. Czy utrzymają ją do igrzysk? Oczywiście są świetnie prowadzeni, wykorzystują wszystkie najnowocześniejsze zdobycze techniki przygotowania w specjalnych tunelach aerodynamicznych. To oczywiście jest ważne jeszcze w sezonie przygotowawczym, później dla korekty formy, kiedy jadą, kiedy jest przerwa. To pierwsza dziesiątka, o której mówiłem, różnice punktowe, proszę zwrócić uwagę, między Japończykami a resztą. Mówią właściwie o wszystkim, znokautowali tu rywali i dalsze miejsca. Nasi zawodnicy. Był tylko wśród najlepszych Adam Małysz, wygrał, wielka chwała mu za to, ze znakomitym Ari Pekką Nikkolą, weteranem fińskiej ekipy, który był w poprzednim konkursie trzeci w Oberstdorfie, dzisiaj nie odegrał żadnej roli. Adam Małysz powinien skakać coraz lepiej. Przypomnę, w ubiegłym roku w Bischofshofen dopiero pokazał się w ostatnim czwartym konkursie. Był drugi tutaj dzisiaj Garmisch-Partenkirchen miejsce dwudzieste piąte, łączna nota sto dziewięćdziesiąt siedem i pół, pokazująca, że trzeba skakać znacznie dalej, na co Adama Małysza niewątpliwie stać. Pojedyncze skoki podczas treningów ma długie, podobnie jak Robert Mateja, podobnie jak Krystian Długopolski. Takie skoki zdarzają się również i Wojciechowi Skupieniowi. Zatem rzecz w tym, by nasi zawodnicy zaczęli po prostu skakać dwa skoki dobrze, a my teraz czekamy na następny konkurs. Innsbruck, później Bischofshofen. Na razie wyraźne prowadzenie po dwóch konkursach. Zwycięzcy obu zawodów i w Oberstdorfie, i w Garmisch-Partenkirchen, Kazuyoshi Funaki. Na drugim miejscu Saito, trzeci powinien być Harada. Zatem dominacja Japończyków wyraźna podczas tego turnieju, a dla nas dwudzieste piąte miejsce Adama Małysza. Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia z Innsbrucku.
Dziękujemy Włodzimierzowi Szaranowiczowi. Proszę Państwa, a ze skoczkami narciarskimi spotkamy się czwartego stycznia podczas trzeciego konkursu turnieju czterech skoczni w Innsbrucku na olimpijskiej skoczni Bergisel. Miejmy nadzieję, że w gronie skoczków będą również Polacy, że zakwalifikują się do tego konkursu. Ja jeszcze przypomnę, że dziś sport po głównych wiadomościach, a o dwudziestej w dwójce sportowy przegląd roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego. Zapraszam, dziękuję za uwagę, do zobaczenia.